Cześć, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. W dzisiejszym filmie pokażę Wam moje, można powiedzieć, perełki lumpeksowe. Jest to dosyć sporo rzeczy, więc ja nie przedłużam. Jedynie tylko Was zachęcam do łapeczki w górę i do subskrypcji. Na wstępie powiem Wam, że mam dwie rzeczy, które kupiłam dla swojego chłopaka. Jestem mega zadowolona i mam nadzieję, że będzie w tych rzeczach chodził. Już je mierzył. I mam nadzieję, że będzie się cieszył z tych rzeczy tak, jak ja się cieszę. Tutaj pokazuję Wam już pierwszą rzecz. Mam nadzieję, że pozwoli mi nagrać na sobie, jak ta kurtka leży. Ona nie jest, wiecie, w stanie idealnym. Kosztowała mnie 10 zł. W sklepie wydawało mi się, że ona jest w stanie bardzo dobrym. Tutaj słońce mi świeci, więc będzie takie, wiecie, migotanie pewnie w wideo. Jest to kurtka Hugo Bossa. Jest, wiecie co, taka tutaj na tej, bo to jest, nie jest skórka, tylko to jest eko skórka, więc ona nigdzie jest, wiecie co, poprzecierana, więc on będzie ją zakładał, jak można powiedzieć, koło domu albo gdzieś tam, wiecie, na wyjścia, gdzieś tam do rodziny, żeby założyć ją. Postaram się, żeby jakoś tą kurtkę uratować. Ona tutaj ma takie fajne, ciężko mi ją pokazać, bo ona jest naprawdę mega ogromna. Tutaj ma takie pasy, które właśnie tutaj talię ściągają. Ma taki tutaj przy szyi kożuszek. Postaram się wrzucić przebitkę. Ja przebitkę robiłam w sklepie, jak ta kurtka leży na mnie, ale postaram się również, żeby wrzucić Wam przebitkę, jak ta kurtka leży również na nim. Jest to rozmiar L, jest to rozmiar L. Jak mówiłam, jest to kurtka wykonana z ekoskóry, a nie ze skóry. No szkoda bardzo, bo jest naprawdę przepiękna jest ta kurtka. No jest uszkodzona, więc no zobaczymy. Kosztowała mnie jedynie 10 zł, więc zobaczymy, czy będzie w niej długo chodził, czy nie. Ale kosztowała naprawdę bardzo małe pieniądze, więc no zobaczymy. A i jeszcze tutaj ma takie paski i ja to mówię na nią. Paski? Paski, <laughs> dobrze mówię paski. Ja to mówię, że to jest kurtka pilotka. Kolejna rzecz jest to taki sweterek również dla Kuby kupiłam. Jest to męski, raczej męski sweterek. Tak mi się wydaje, że to jest męski, bo wygląda jak na męski. Tutaj ma kieszonki bardzo ładne. Jedynie muszę go wypielęgnować, bo jest troszeczkę zmechacony. A to dlatego, że on ma super skład.
Nie wiem, czy aż taki super, ale wiem, że ma fajny skład, bo ma 80% lambswool, czyli chyba to jest wełna, ale nie wiem, czy na pewno. Jeżeli się mylę, to Wam po prostu napiszę, bo to jest, nie ma tu wol, że jest wełna, tylko jest lambswool i 20% poliamid. Więc naprawdę skład super. Ogólnie ten sweterek ja sobie kupiłam, żeby w nim chodzić do leginsów, czy to jakichś takich fajnych, obcisłych jeansów, ale stwierdziłam, że to jest rozmiar dosyć spory, bo to chyba jest L albo XL. Tutaj niestety nie ma podanego rozmiaru, więc Wam nie powiem, ale na nim wygląda akurat dobrze. Jedynie tylko muszę go fajnie tak wypielęgnować, wyczyścić i jakieś tam takie małe mankamenty po prostu poprawić, bo gdzieś tutaj widziałam małą dziurkę, albo nie. W sklepie widziałam, ale chyba teraz nie. Ale ona ma taka jest z mięciutkiej wełny, więc wiecie, ten materiał się bardzo fajnie rozciąga. Jeżeli chodzi o markę, jest to chyba McGregor, jeżeli dobrze mówię. Taka metka, więc to jest chyba z McGregora, z tej marki. No nie jest to sweterek idealny, ale kosztował mnie naprawdę bardzo mało, bo chyba 3 zł, jeżeli dobrze pamiętam. Więc naprawdę jest przepiękny. A przechodzimy już do moich rzeczy. Tutaj z kolei kupiłam sobie, ups, sweterek. Niestety nie pamiętam ceny, a jeżeli mi się przypomni w czasie tego filmu, to Wam po prostu powiem tą cenę. Ale nie pamiętam, ale wiecie, jak kupuję przeważnie w granicach od złotówki, albo teraz już od 2 złotych do minimum 10 złotych, jeżeli są to, wiecie, sweterki, jeżeli są to kurtki albo takie fajniejsze rzeczy, typu jakieś żakiety, to już kupuję tak w granicach tak do 20 złotych. I tutaj mam sweterek bardzo milutki. Niestety jest to w połowie, można powiedzieć, nie w połowie, bo w większej połowie jest to poliester. Oczywiście przebitki będą się wyświetlały. Jest to 63% akryl, 32% poliamid i 5% wełny. Ale jest naprawdę to cieplutki sweterek. Wczoraj byłam w nim w pracy i jest naprawdę cieplutki. Jest to marka H&M i rozmiar M. I mówię, ja za niego naprawdę dałam bardzo małe pieniądze, gdzieś może około 3-5 zł może. Ma takie fajne bufiaste rękawy, gdzie ja bardzo lubię taki krój. A teraz jest naprawdę w ślicznym kolorze, bo jest to taki kolor morski, ale również jest tutaj przeplatany, ma takie fajne kolory takiego jasnego żółtego, zielonego i takiego niebieskiego. Ma też również fajny splot, więc na pewno zostanie ze mną jak najdłużej ten sweterek. Jedynie tylko będę musiała go fajnie tu wypielęgnować, ponieważ są tutaj takie zmechacenia, ale to wiecie, to golarką obczyszczę i będzie jak nowy. Fajnie, że ma również taki wysoki golf, bo jak nawet później wiosną założę sobie, wiecie, ramoneskę i będzie zimno mi tutaj w szyję, to po prostu sobie go tak, wiecie, podniosę i również będzie mi ciepło, nie będę musiała gdzieś jakiegoś szalika zakładać, więc naprawdę mi się podoba ten sweter i jak go wypielęgnuję, zostanie ze mną jak najdłużej. Przechodzimy do następnej rzeczy. Ups, spadło mi wszystko. Tutaj również jest sweterek. Ceny również Wam nie powiem, bo niestety nie pamiętam. <laughs> Ciężko mi się nieraz pokazuje te rzeczy bez mówienia Wam cen, bo wiem, że jak ja oglądam lumpeksy, to lubię, jak na przykład ktoś, jeżeli ktoś nagrywa, jak ja oglądam filmy z haulami z lumpeksów innych dziewczyn, to lubię, jak te ceny właśnie one mówią, bo po prostu wtedy wiem, że nieraz jest warto właśnie chodzić do lumpeksów. No i ogólnie fajnie się ogląda, jeżeli ceny są podawane przez te osoby, które nagrywają. Tutaj właśnie z kolei mam sweterek z bardzo takiego mięciutkiego, fajnego materiału. On teraz jest taki, wiecie, nie jest taki milutki, ponieważ jak muszę go fajnie wyczesać, żeby on był taki milutki jak tutaj na tym kołnierzyku, ale jest, powiem, że jest mega ciepły. Bardzo mi się podoba, ma w tą fajną, tutaj ten fajny kołnierz. Jest to marka Lindex i jest to rozmiar ogólnie na 158 na 164. A jeżeli chodzi o skład, to nie wiem, czy to nie był jakiś poliester. Tak, jest to 100% poliamid, ale nie czuć, że to był, nie czuć jest, że to jest jakiś sztuczny skład. Jest bardzo mięciutki tutaj ten materiał. Jedynie tylko muszę go fajnie tu wypielęgnować, ogólnie kupić jakąś taką mięciutką szczotkę, żeby to właśnie tak fajnie wyczesać ten sweterek, więc naprawdę mi się mega podoba i również będzie mi pasował do wszystkiego, bo czy do spódniczek obcisłych, czy do jakichś jeansów nawet. To fajna sprawa i mega mi się on podoba. Tutaj z kolei mam kolejną rzecz z lumpeksu. Jest to spódniczka, ona była przeze mnie przerabiana. Ona była dosyć długa, ale niestety Wam nie pokażę, jak ona wyglądała na mnie, bo nie spodziewałam się, że będę jeszcze nagrywała haule lumpeksowe, bo ostatnimi czasy Mój spadek takiej energii <laughs> do życia i do nagrywania zmniejszył się, więc nawet nie wiem, czy w ogóle jakiś tam filmik mam w telefonie albo jakieś zdjęcie właśnie z tą spódniczką, jak ona wyglądała przed, ale ona była dosyć długa, bo sięgała mi poza kolana. Teraz sięga akurat w takim, można powiedzieć, do połowy uda. I tutaj chciałam zrobić sobie zamek, w sensie zamek, rozporek, ale niestety brzydko to wyglądało i stwierdziłam, że po prostu to zaszyję i podwinę ten materiał. No i tak to właśnie wyszło. Jest bardzo z wysokim stanem, więc fajnie będę miała albo do sweterków, albo właśnie do takich obcisłych bluzek. Jest to taki materiał dosyć gruby, więc to jest bardziej przyda się właśnie teraz na zimę. Taka spódniczka. A ona ma pod spodem tutaj taką halkę, taki materiał, żeby nie było widać mi, wiecie, tutaj, żeby nie prześwitywało nic, bo jest tutaj dosyć cienki ten materiał. Niestety Wam nie powiem składu, ale wiem, że to był, wiem, że to była marka chyba też również chyba Lindex albo jakaś inna i jest wykonana z poliestru, a niestety wycięłam tą metkę razem z tym materiałem. No i co? I tutaj z tyłu ma również zamek i tutaj guziczek i naprawdę jest z wysokim stanem, więc cieszę się bardzo, że będę miała właśnie w swojej szafie z takim właśnie wysokim stanem taką spódniczkę. Dobra, ja już się jąkam jak zwykle. Przechodzimy dalej. Jest to również sweterek. Już go nie będę brała na wieszak, bo Wam tak pokażę. Jest to sweterek, którego na pewno na 100% zostawię jak najdłużej w swojej szafie, ponieważ jest ze super składem, ponieważ on jest wykonany z 65% lamp wool i 30% silk. Wiem, że silk to chyba jest jedwab, jeżeli dobrze pamiętam. No i ma właśnie w materiale wełnę. Nie jest to materiał gryzący, jest tak bardzo taki materiał, nie jest miękki, jest dosyć taki, można powiedzieć, taki twardym materiałem. Prałam go w takim płynie zmiękczającym, ale niestety to jest taki sweter zbity, bardzo jest zbity. No i niestety chyba taką formę musi mieć, taką, wiecie, twardą, ale jest mięciutki, znaczy jest mięciutki, ale nie aż tak bardzo, jakbym chciała, ale na pewno ten sweterek zostanie ze mną jak najdłużej, ponieważ jest naprawdę w fajnym składzie i jest naprawdę przepiękny. Ma ten golfik, Tutaj ma takie ściągacze na rękawach, taki normalny rękaw taki ma. I jest taki w miarę krótki, może nie aż nie taki krótki, ale w takiej długości odpowiedniej właśnie czy do spodni, czy do spódniczek, więc mega, mega mi się podoba ten sweterek i zostanie ze mną jak najdłużej. Teraz ogólnie szukam takich rzeczy, wiecie, w lumpeksach, które zostaną ze mną jak najdłużej w szafie, więc staram się szukać takich naprawdę perełek. No i słuchajcie, mam ostatnie dwie rzeczy, z czego jedna rzecz jest po prostu genialna. Ale zanim Wam pokażę tą rzecz genialną, którą kupiłam w lumpeksie naprawdę za małe pieniądze, ale tu Wam jeszcze pokażę bluzkę, czarną bluzkę. Tutaj ma wiązanie tutaj przy szyi, można sobie związać czy w kokardkę, czy po prostu w kokardę, czy po prostu puścić luzem. Nie powiem Wam marki, bo niestety nie wiem, ale jest to 100% poliester. I tutaj jest fajna metka, bo pokazuje ile można mieć w biuście i tutaj w biodrach. Jest to na 1,64 m, 1,72 m, więc super metka. Pierwszy raz się widzę, pierwszy raz się spotykam z taką metką, żeby właśnie były wymiary pokazane na metce. Ale co mnie ujęło w tej bluzce, to że ona ma takie fajne tutaj przejścia, takie niteczki srebrne i to mega mi się podoba. Jest z materiału takiego prześwitującego, więc będę musiała założyć sobie top albo jakąś taką ładną braletkę. No i co? I chyba nic na temat tej bluzki. Jest po prostu taka zwykła. Szkoda, że jest wykonana z poliestru, ale mam nadzieję, że nie będzie aż tak elektryzowała tych moich włosów. I naprawdę zapłaciłam za nią bardzo małe pieniądze, bo w granicach od 3 do 5 zł. Dobra, i przechodzimy do tej mojej perełki nad perełkami, bo jest to kurtka, słuchajcie, skórzana. Powiem Wam, że jestem mega, mega ucieszona z tej kurtki. Bardzo mi się podoba, aż nie mogę się doczekać wiosny, kiedy będzie, bo ta kurtka naprawdę będzie ze mną jak najdłużej. Kupiłam ją za jedyne 20 zł, słuchajcie. Kiedy kupowałam tą kurtkę, te panie w sklepie były po prostu w szoku, że musiały wystawić tą kurtkę za te 20 zł.
Bo ta kurtka jest warta o wiele, o wiele więcej. Tylko musiał po prostu ją wystawić, bo po prostu przyszła w tych wszystkich workach, bo ogólnie w tym sklepie jest również rzeczy z outletu. Więc na spokojnie ta kurtka mogła wylądować z rzeczami z outletu i mogła być wystawiona za kwotę 200 zł, nawet i może i więcej, ale mi się udało ją kupić za jedyne 20 zł, słuchajcie, i ja poszłam w dniu dostawy i po południu, kiedy latem, jak przeważnie jak pamiętam, latem jak chodziłam właśnie do tego lumpeksu, to słuchajcie, tam nic już nie było, nawet po południu nic nie było z takich fajnych rzeczy, bo właśnie te osoby młodsze czy te starsze, nawet panie, kupowały po prostu te fajne rzeczy, a ja tutaj byłam zdziwiona, że poszłam teraz sobie w styczniu i ta kurtka po prostu czekała na mnie, <laughs> jak po prostu no czekała na mnie, że aż kupię ją. Słuchajcie, 20 zł i ze mną będzie jak najdłużej. Jest to taka kurtka, nie wiem, czy to jest ogólnie męska kurtka, czy to jest damska kurtka, ale co mi przeszkadza jedynie w tej kurtce tylko, że ona ma tutaj szerokie ramiona i ciut ma długie rękawy. Ale to wiecie, ona się fajnie tak robi się mięciutka podczas chodzenia, więc mam nadzieję, że ona się ułoży do mojej sylwetki, ale jest przepiękna, jest takiego modelu, który jest teraz modny. Nie jest to, można powiedzieć, modelem starsza kurtka. Tutaj ma suwaczki, tutaj ma te zapięcia, tutaj ma małą kieszonkę, tutaj ma tą większą kieszonkę, tutaj ma wszyty pasek, co mi się bardzo podoba, że ona nie jest tak, wiecie, przez całe tułowie ten pasek, tylko on już jest wszyty ten pasek, więc on mi nigdzie nie zginie. Bardzo fajna kurtka. I ona ma tutaj jeszcze ekspresik. Również z tyłu ma taką zakładkę zaszytą i fajnie to wygląda, że ona z tyłu tak się fajnie układa. Jest po prostu boska. Ja ją na pewno jeszcze będę pielęgnowała, żeby ta kurtka była taka, wiecie, mięciutka. Ona jest już mięciutka, bo ją naolejowałam, naoliwkowałam, wypastowałam taką pastą do skóry i ona już jest taka naprawdę mięciutka, ale jeszcze chciałabym, żeby ona jeszcze była bardziej mięciutka tutaj w obrębie właśnie ramion, żeby to fajnie się układało i żeby ona nie była taka, wiecie, masywna. Tutaj na mojej górze po prostu przepiękna jest ta kurtka. Zostanie ze mną jak najdłużej, będę o nią dbała, żeby się tak nie zniszczyła. Ale jest to, wiecie, kurtka skórzana, więc ona zostanie ze mną jak najdłużej. Bardzo się cieszę, bo już w szafie mam właśnie kurtkę skórzaną, fajną tą jeansówkę, co kiedyś Wam pokazywałam.
W haulu lumpeksowym, więc te rzeczy na pewno zostaną ze mną jak najdłużej. I słuchajcie, warto chodzić do lumpeksów, szukać, szperać, bo na pewno ta rzecz, która dla Was jest przeznaczona, ona będzie czekała, tak jak na mnie ta kurtka skórzana, czekała aż do południa, aż przyjdę po nią, więc powiem Wam, że nieraz warto jest szukać i szperać w tych lumpeksach. Dobra, na dziś to wszystko. Mam nadzieję, że filmik Wam się podobał. Jeżeli tak, to zachęcam do łapeczki w górę i również do subskrypcji. Pamiętajcie o tym. Możecie również komentować, bo chętnie czytam te komentarze i Wam również odpowiadam. Dobra, ja przechodzę do kolejnego filmu, bo jeszcze muszę jeden zrobić haul lumpeksowy, żebyście miały na następny tydzień. Dobra, ja się z Wami żegnam, widzimy się w następnym.